Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Współczynnik kierunkowy funkcji liniowej, definicje, przykłady. Twierdzenie pierwsze o współczynniku kierunkowym. Jeśli dwa różne punkty o współrzędnych xa, ya i xb, yb należą do wykresu funkcji liniowej y równa się ax plus b, to współczynnik kierunkowy a wyrażony jest wzorem a równa się w liczniku yb minus ya, a w mianowniku xb minus xa. Przykład pierwszy. Dane są dwa punkty. Punkt A o współrzędnych minus 1, 3 i punkt B o współrzędnych 4, 2, należące do wykresu funkcji liniowej. Wyznacz wzór tej funkcji. No dobrze, najpierw skorzystamy sobie ze wzoru na współczynnik kierunkowy, czyli wykorzystamy współrzędne naszych punktów. YB, czyli druga współrzędna punktu B. Zatem w liczniku zapisuję 2 minus YA, czyli druga współrzędna pierwszego punktu, zatem minus 3. Kreskę ułamkową przepisujemy, a w mianowniku mamy xb, czyli pierwsza współrzędna drugiego punktu, czyli 4, minus i xa, czyli pierwsza współrzędna pierwszego punktu, zatem minus 1 wstawiamy. W liczniku mamy 2 minus 3, czyli minus 1, a w mianowniku 4 plus 1, czyli otrzymujemy minus 1 piątą. No i teraz korzystamy z wzoru ogólnego funkcji liniowej i tutaj w miejsce a wstawimy sobie nasz współczynnik kierunkowy, czyli liczbę minus 1 piąta. Otrzymuję y równa się minus 1 piąta x plus b. Brakuje nam jeszcze wyrazu wolnego i ten wyraz wolny obliczę, korzystając z dowolnego jednego z tych dwóch punktów, z jego współrzędnych. Czyli w naszym wzorze w miejsce y wstawimy sobie drugą współrzędną, a w miejsce x wstawię pierwszą współrzędną. Ja tutaj sobie wyznaczę ten wzór za pomocą punktu A. Czyli, tak jak mówiłem, w miejsce y wstawiamy trójkę, czyli mamy 3 równa się minus 1 piąta przepisuję, a za x wstawiam minus 1, czyli razy minus 1 i plus b przepisujemy. Minus 1 piąta razy minus 1 to plus 1 piąta, czyli mamy 3 równa się 1 piąta plus b. Przerzucam 1 piątą na lewą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję 1 piątą i tu od razu sobie zamieniam stronami, czyli b jest równe 3 minus 1 piąta, czyli 2 i 4 piąte. No i wstawiam nasze b do wzoru, czyli wzór tej funkcji ma postać y równa się minus 1 piąta x i jeszcze plus 2 i 4 piąte. Twierdzenie drugie o monotoniczności funkcji liniowej. Funkcja liniowa y równa się ax plus b jest rosnąca, jeśli współczynnik kierunkowy jest większy od zera.
Malejąca, jeśli współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera. I stała, jeśli współczynnik kierunkowy jest równy 0. Przykład drugi. Określ monotoniczność funkcji f opisanej wzorem. No i mamy tutaj trzy funkcje. Pierwsza funkcja to f od x równa się w nawiasie 1 minus pierwiastek z 3 razy x plus 3. Widzimy, że współczynnik kierunkowy równy jest 1 minus pierwiastek z 3, a wyraz wolny b jest równy 3. No i teraz musimy określić, jakie jest nasze a. Pierwiastek z 3 to około 1,73, więc jak ja od 1 odejmę 1,73, to na pewno dostanę liczbę mniejszą od zera. Zatem współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera, a zatem według twierdzenia drugiego funkcja jest malejąca. Podpunkt b, f od x równa się minus 5 plus 2pi x. W tym przypadku współczynnik kierunkowy a, czyli ta liczba, która stoi przy x, to 2pi, a wyraz wolny to minus 5, zatem b jest równe minus 5. No i teraz popatrzmy na współczynnik kierunkowy. Pi to stała, czyli w przybliżeniu przyjmujemy, że jest to 3,14, zatem 2 razy 3,14 na pewno jest liczbą dodatnią, zatem 2pi jest większe od zera, czyli współczynnik kierunkowy większy od zera, zatem według twierdzenia funkcja jest rosnąca. I podpunkt c, f od x dana jest wzorem minus 5 pierwiastek z 2. No tutaj widzimy, że nie ma żadnego wyrazu z x, zatem współczynnik kierunkowy a jest równy 0, a to jest wyraz wolny, czyli b jest równe minus 5 pierwiastków z 2. No i w tym przypadku a jest równe 0, czyli według naszego twierdzenia funkcja jest stała. Twierdzenie trzecie. Proste będące wykresami funkcji liniowych są równoległe wtedy i tylko wtedy, gdy ich współczynniki kierunkowe są sobie równe. Proste będące wykresami funkcji liniowych są prostopadłe wtedy i tylko wtedy, gdy ich współczynniki kierunkowe są przeciwne i odwrotne. No i przykład trzeci. Napisz wzór funkcji liniowej f, wiedząc, że jej wykres jest równoległy do wykresu funkcji g od x opisanej wzorem minus 2x i przechodzi przez punkt o współrzędnych 1, 2. No dobrze, przyjrzyjmy się naszej funkcji g od x. Jej współczynnik kierunkowy jest równy minus 2. Czyli zapisujemy a jest równe minus 2. No i teraz korzystając z twierdzenia trzeciego i wiedząc o tym, że funkcje są do siebie, znaczy wykresy są do siebie równoległe, a będą równoległe wtedy, gdy ich współczynniki są sobie równe. Zatem zapiszę wzorem ogólnym funkcję f od x, czyli ax plus b, no i wiemy, że ten współczynnik a musi być identyczny jak w funkcji g od x, czyli przyjmujemy, że a jest równe minus 2. Zatem f od x jest dana wzorem minus 2x plus b. No i teraz dodatkowo wiemy, że należy do niej punkt o współrzędnych 1, 2. Czyli w naszym wzorze w miejsce y wstawimy sobie drugą współrzędną tego punktu, zatem dwójkę, a w miejsce x wstawimy pierwszą współrzędną, czyli jedynkę. I w ten sposób wyznaczę wyraz wolny. Zatem podstawiamy.
2 jest równe minus 2 razy 1 plus b. Minus 2 razy 1 to minus 2. Przerzucam minus dwójkę na lewą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję 2. I zamieniam od razu stronami, czyli b jest równe 4. Zatem otrzymujemy wzór. F od x jest równe minus 2x plus 4.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.